Dzień dobry, nazywam się Rafał Nowakowski, jestem dyrektorem handlowym w salonie Toyoty w Olsztynie. Dzisiaj z dumą przedstawię Państwu naszą najnowszą inwestycję, salon samochodów dostawczych Toyota Professional. Poza samym pięknym budynkiem przybliżę również gamę modelową oraz opowiem o walorach użytkowych naszych samochodów dostawczych. Sam salon mieści się przy Alei Obrońców Tobruku 9, przy dotychczasowej lokalizacji głównego salonu Toyoty. Szeroka grupa modelowa to rodzina samochodów dostawczych ProAce. Wśród nich dostępne są obecnie aż trzy modele. Model ProAce, ProAce City oraz najnowsza wersja Toyota ProAce Max. Toyota ProAce Max jest jednym z największych dostępnych obecnie samochodów dostawczych w segmencie do 3,5 tony. Natomiast Toyota ProAce City to kompaktowa, zwinna i zaskakująco pojemna wersja, dostępna zarówno jako model osobowy, 5- lub 7-miejscowy oraz model dostawczy o pojemności 4,4 m3 i ładowności do 1000 kg. ProAce Van to samochód stworzony, aby sprostać każdemu wyzwaniu. Trzy długości nadwozia, wiele konfiguracji i wiele możliwości aranżacji wnętrza. Przestrzeń bagażowa to pojemność 6,6 m3, mieszcząca w swoim wnętrzu 3 europalety. Ładowność to 1400 kg. Samochód występuje również w wersji osobowej, która w komfortowych warunkach może przewieźć do 9 osób. Wykonujemy w tym modelu m.in. zabudowy izotermiczne, chłodnie, mroźnie, zabudowy warsztatowe, kampery oraz przystosowujemy samochód do potrzeb programu Toyota Mobility skierowanego dla osób niepełnosprawnych, które mogą skorzystać z dofinansowania funduszu PFRON. Wszystkie modele Toyota ProAce dostępne są z wyjątkową, bardzo długą gwarancją na 1 000 000 kilometrów. Dodatkowo cała gama modelowa jest dostępna z napędami elektrycznymi. Zasięg w zależności od wersji to aż 300 km, a szybkie ładowanie na stacjach komercyjnych wynosi tylko 30 minut. Toyota Hilux to legendarny i niezawodny pick-up. Samochód na każdą drogę od ponad pół wieku zachwyca kierowców swoimi właściwościami użytkowymi i funkcjonalnością. Dzięki doskonałym parametrom technicznym sprawdzi się w najtrudniejszych zadaniach. Wytrzymała konstrukcja ramowa, doskonałe warunki brodzenia, ponad 70 cm zanurzenia w wodzie, 1000 kg ładowności oraz możliwość ściągnięcia przyczepy o masie do 3,5 tony. To właśnie Hilux jest wielokrotnym zwycięzcą rajdów Dakar. Każdy z prezentowanych modeli jest dostępny w atrakcyjnym programie finansowania. Oferujemy wynajem krótko- i długoterminowy Kinto One, leasing, kredyt czy dofinansowanie Mój Elektryk. Wszystkie formalności zorganizujemy za Ciebie. Sprawdź naszą ofertę, znajdź najlepsze rozwiązanie dla siebie i swojego biznesu. Zapraszamy. Zespół Toyota Professional Olsztyn.